Kapi, przepraszam za mój głos, ale mam jakby troszeczkę mnie gardło boli. Dzisiaj jakby zagram sobie w Poppy Playtime Chapter jeden, taki oryginalny to jest, nie jest na Robloxie, tylko to jest oryginalna gra. Um, więc no, klikam New Game. No, skipujemy intro, skipujemy, bo to intro jest takie, jakie to się skipuje. O, już się skipło. Że to intro jest bardzo nudne. Każdy już przeszedł tę grę praktycznie. No ale jakby moby nie wypuściły jeszcze chapteru czwartego mobilnego. No jest chapter trzeci mobilny, ale ja muszę coś jakby tak porobić, żeby jakoś się dało go na mojej wersji zainstalować mojego telefonu. Więc jak się uda, to ten, ale tak spać powinniśmy. Jakby ta niska, ta niska grafika jest spowodowana tym, że właśnie gram na telefonie. Więc jakby pierwsze co to robimy, to patrzymy, patrzy, patrzymy na ten, ten zielony, szary, żółty, czerwony, albo to jest różowy. Zielony, szary, żółty, czerwony. Dobra. Jakby mam pańską to trwałą. Zielony, szary, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty. Zielony, ten, ten, ten. Um, to może na, y, do tyłu. Czerwony, żółty, ten, ten. Y, dobra, ta zagadka będzie bardzo problematyczna. Jakby teraz mam taki stary vibe roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego czy dwa tysiące dwudziestego. No to zielony, szary, żółty, czerwony. Zielony, szary, żółty, czerwony. Nie jestem pewien, czy to jest szary do końca, bo te światło. Zielony, zielony, żółty, szary, czerwony? Nie, zielony, szary, czerwony. Boże, już, ja już nie wiem, co ja klikam. O! Udało się? Udało się, Boże. Już po co, bo już po prostu źle czuję, tak szczerze. To jest bron bez głowy, biedny. Jak będziecie chcieli, to jeszcze... Gdzie to się wkłada? Tutaj się to wkłada. Mogę wam potem jakby... Ym, później, czy tam kiedyś, w jakimś tam czasie, drugą część. Na razie mamy grapak. I sorry, że tak cicho mówię, ale no po prostu ten, no to jest instrukcja, to wszyscy wiemy, jak się robi jakby to wszystko grabpakiem. To będzie nudne.
No i tu jest nasz grapak, ale bez jednej rączki czerwonej. Jakby też mam chapter drugi, mam też Garten of Banban, Garten of Banban dwa. Jakoś czekałem, żeby... Ten, chociaż już na Robloxie ogrywałem tą grę na Robloxie. Oj. Ups, ups, to nie ja, mnie tu nie było. Dobra, będą tutaj mówić, jak się obsługuje grapak, dobra. Teraz proszę mi to dać dostęp. Używać tego grapaku mądrze, czy jakoś tam tam. Dobra, playtime. Ja się normalnie zacinam czasami. Dawaj mi to, dawaj, dawaj mi grapakę. Grapak. O, mamy grapak. Klik, klik. To wydaje dźwięki takie grapakowe. Tylko na nagraniu wam to ściszę jakby, bo potem mnie nie kucnąć mogę, o. Parę razy, no i parę razy wystarczy kliknąć skok i się kuca. Dobra. Loading in progress. To chyba po prostu chodzi o to, że się skanowanie zakończyło. No i jest nasz pan Huggy Wuggy. No, ja ogólnie mam maskotkę, więc ten... A to są drzwi na podwójne łapki, a ja mam tylko ten, więc nic mi nie... Po... Jakby już nie pamiętam trochę, co się działo. Wiem tylko właśnie, że się pojawi Huggy. Trzeba iść teraz do elektryka. Kurde, co jest z tym ekranem? To, to pani to jest. Dawaj to. Jestem ciekawy, jak on tak to szybko ogarnął ten klucz. Jak ja się w dwie sekundy obróciłem. Dobra, gdzie jest ten prąd? No nie ma. O, tutaj jest prąd. Tutaj żółta łapka? No, już by, już pra, prawie każdy by to brał od razu za ten, że żółta łapka w następnym chapterze, ona była zielona. Czekaj. No, nawet nie zauważyłem, że tutaj coś zrobiłem. Podłączyłem prąd? Chyba podłączyłem. No, podłączyłem, bo ta menda znikła. Teraz wystarczy zrobić ten... A to było takie ten! To było już chyba ustawione normalnie przez Hagiego. Zresztą mędę. Make a... A co jak... Co jak ja bym... Może wrócił się i otworzył te drzwi podwójne? To co by było? Nie, chyba tak się nie da. No tak się nie da. A może się da? Dobra, przetestujemy to sobie po prostu. Bo jakby teraz mnie to zaciekawiło, jakby kiedyś chyba za dużo, za dużo słowa jakby używam. Nie lampi się na nas. O, nie lampi się.
No i teraz trzeba te śmieszne żaróweczki. Klik. I szukamy. Ja się tam wrócę chętnie, sprawdzę. Czy y, to jest jakieś wyjście za mapę, czy co? Że moby tego nie przemyślały. Chociaż mogli przemyśleć. To zawsze może jakoś inaczej wyjść niż ten. Bo z tego co pamiętam chyba było jakieś drzwi, za które jak, jak się otworzyło. Kurde. No wyjście w końcu. Bo ja teraz nie wiem, czy to nas do tego wenta nie wciągnie. Ogólnie jakby chciałem wam nagrać widzowie chapter czwarty, ale wiecie, rozpędziłem się i zapomniałem, że to nie jest mobilny chapter czwarty, tylko to jest na P C-ty, czyli na komputery jakby. Boże, sm... Poppy. Biedna laleczka, biedna laleczka. Po Hour of Joy pewnie. O, łapka. Co? Gdzie? To się teraz wracamy. Mam nadzieję, że się tutaj nie skasowały te drzwi, bo może tak... Skąd my przyszliśmy? Skąd ja przyszłam? Tutaj. I mogę... Bo ja już myślałem, że tu Huggy Wuggy stoi. Albo nie wiem, jak ktoś inny. Po prostu już miałem zawał. Au. Ale mądre mędy moby. No to ich jednak nie zobaczymy sobie, co się znajdowało za tymi drzwiami. Chociaż chyba był już youtuber jakiś, który zhakował to ten, że haka, aha, no hakami i po prostu się... Czyli to od samego początku była ta... A nie, nie było. A to ja mogę się od razu tutaj dostać. Ale dobra, klik. Kurde, nie w to. Nie tutaj, zły klik. Tutaj jedna, tutaj druga. I ładujemy. Ładujemy w ten przycisk oby, obie, obydwie łapki. Mogę wziąć karton. Mojego najlepszego przyjaciela, pana kartona. Chodźmy. Chodź. No chodź, no nie chcę iść, to nie. Ui, o nie. Boże. Co się dzieje? Nie, ja nie chcę uciekać przed Huggy Wuggy, nie. Proszę, ja nie chcę. Dobra, i wermy, co to za wenty? Grunt. Mamy dwie łapki, więc to chyba powinno działać, że z dwóch łapek to łapie, tak? Pff. Ale to było mózgowe zagranie.
Klik. Włączyłem prąd. A. Nie wiem. Robię tą zagadkę pierwszy raz w swoim życiu, a włączyłem prąd za pierwszym razem. Dobra. Chyba to się powinno otworzyć, tak? To? A gdzie jest moja... Czemu nie mogę użyć czerwonej łapy? No dobra, do... O Boże, dobra, mogę. Lecę. Lecę, lecę, lecę. No i co teraz? Boże, z downem, kamerka. Już nie mogę zwalać winy na... Jezu, co to? O, to Catbee. Pszczółkokotek. Biedny pszczółkokotek. No, bardzo biedny. Ogólnie z tego, co w czwartym rozdziale chyba było, to zaczęliśmy się zbliżyć do jądra ziemi. Tak sobie ludzie żartowali i w sumie to jest trochę real, bo w sumie to bardziej w Garten of Banban się zbliżamy do jądra ziemi, bo już wychodzi jakby tak Garten of Banban osiem i wychodzi Garten of Banban zero, ale ogólnie tak części, które już wyszły, jest siedem? Chyba jest siedem ogólnie. Bo nie wyszło Garten of Banban pięć i nie wyszło osiem i zero. Chociaż zero ma wyjść w tym roku, więc ja nie wiem. Nie wiem. Co ja robię? Czy przypadkiem nie jest rozciągliwość naszego grabpaka, czy coś? No tak mi się za... Dobra, to zróbmy sobie przejście. O, fajnie, przejście. No nie ma tam. Czy mogę sięgnąć tak? Czy mogę sięgnąć? Ej. To to robi to się pozytywniej. Ta gra się robi coraz pozytywniejsza jej. Follow me. No i kończy mi się zasięg. Mogę tak tyl od tyłu? Mogę tak od tyłu może? Nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj postacią. Nie spadaj, proszę. Czemu nie chcesz wyłapać czerwonej? Co się właśnie stało? Czy ja zawisłem? I prąd. Prąd do łapkę mi zostawiło. W ogóle jakby logika chapteru drugiego i pierwszego jest taka dziwna, bo jakby tymi łapkami możemy przenosić prąd i łapką zieloną też, chociaż łapką zieloną to możemy dosłownie przenosić prąd. Dobra, nie będziemy brać. Ja tu widzę taktykę, ale zepsutą taktykę. Dobra, nasza łapka powinna tam sięgnąć. Red łapka. Nie no, musimy jako pierwszy to to zawiesić. Jakby ten celownik, który mam na ekranie, to chyba jest jakby długość łapki. I została nam większa długość niż wcześniej. Klik. Klik. Włączyło się. Jej. Że może... Ała!
Klikamy. Fabryka, włącza się. Włączamy fabrykę Poppy Playtime. A czasami chyba się cieszę, że włączam te dźwięki na tych, bo to jest tak głośno. Do not enter. Mogę się schylić? Nie, nie mogę. No to zrobię cięcie i po prostu jak ta zabawka wleci, to po prostu się widzimy. Dobra, Cat Bee już wylatuje tutaj. Więc klik, klik, no klik. Wierzcie mi go. Po prostu. Idziemy teraz ten, no i chyba każdy wie, co nas tutaj czeka. No szkoda, że ten odcinek nie pojawi się jakoś cztery lata temu. Nobody leaves without... Nikt nie wychodzi bez zabawki. Otwierajcie się drzwi. Właśnie to jest wada tych mobilnych gier. Że musi być... Lo- o, otwiera się. No i dzień dobry, hejka. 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 I teraz będzie najbardziej stresujący moment w całym moim gro... Jakby coś, co? A ja chcę wyjść. Ja on się zatrzymał. Nie, nie zatrzymał się. Ui. Ła. Ła, Boże, już sobie przypominam te wszystkie reakcje tych youtuberów, jak Huggy ich gonił. Oh my god, to było takie, było tak dawno. It's been so long. To Boże, już mnie bierze na śpiewanie. Boże, biegnij, biegnij, Huggy. Huggy goni mnie. Nie wiem, jaka była piosenka, że Huggy gonił wtedy. Teraz będzie tutaj. Boże, kiedyś grałem w podróbkę chapteru pierwszego na Robloxie. Zgadnijcie, jak się skończyło. Zabrali mi obydwie łapki. <laughs> Albo co mi automatycznie kuca. Wy... Hejka! Bajo, nie lubimy się. My się nie lubimy, Huggy, jednak. Nie wyrzucę cię, bo mam pluszaka twojego. No, no dobra, jednak się lubimy, bo mi daje żyć. No, ale za to ja już mu nie dam żyć. Klik, klik. Kurde. O matko! To tak nie miało wyjść, przepraszam. Nie, Huggy, to tak nie miało wyjść, przepraszam. I tak w chapterze czwartym powrócisz. Taki spoiler. Więc idziemy do Poppy. Poppy Playtime. Chapter jeden. Dobra, jakby biedny Huggy. I tak się widzimy za trzy chaptery z nim. Znów wdepam, wdepłem w kasety. Chciałem powiedzieć wdepam. Tutaj mamy zabaweczki, które się bawią w parku linowym. Tak, tak. sto procent y, legitne, co właśnie powiedziałem. Dobra.
Więc idziemy do Pupi. Pupi. <laughs> O nie, już mi się przypomniała zabawa w Brookhaven. No nie pytajcie. Idziemy do Pupi. Tutaj zamknięte drzwi, wiemy, gdzie one dokładnie prowadzą. Idziemy do Poppy Playtime. W końcu nasz sens się spełni. Otwieraj, otwieraj. Pupi, otwieraj. Pupi, hej Pupi. Pupi, Pupi, żyj. Dobra, przypatrzmy się jej. Co jest? Jej oczy się na chwilę otworzyły, jak tak przeszłam. Dobra. Poppy Playtime, otwieram cię. Otwarła oczy. Haha. Ej, ona tu jest. O jest, a ja dalej gram. Ha, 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 ha. Oszukałem grę. Jednak nie. No dobra, więc skończyłem chapter pierwszy, więc do zobaczenia widzę w następnym odcinku. Bye!